Krzychu, ja cię lubię.
Masz tutaj, nie ściągaj. E, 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 e. Słuchaj no, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Co ty to kurwa masz robić, co?
Nic. Ani seksu nie używamy, nic. To jest tylko, jak tak powiem, mój przyjaciel dobry i jemu udostępniłem mieszkanie, bo on jest bezrobotny, bezdomny człowiek.
Jaki bezdomny?
Teraz masz mieszkanie.
Ja mieszkałem, mogę mieszkać wszędzie. Wszędzie pełno domów jest.
Nie macamy się nic. Nic. Szanowni Państwo, kochani moi.
No mów!
Nie możesz wytrzymać, jak nie pierniczysz tym jęzorem, wiesz?
Szanowne Państwo, pan Andrzej Niczyporuk wysłał do mnie taką paczkę bardzo ładną. Paczka z gównem. Zapakowane, rozrobione na rzadko gówno. Szanowne Państwo, kochani moi, zapakowane w miseczce gówno, rozrobione. Chłopskie czy dziecięce gówno. Na rzadko było rozrobione.
Ja nie jestem, ja powiedziałem, że to twoje jest.
I będzie kurwa po tobie
Ty masz pierdolca w głowie. Powinieneś dawno się leczyć.
zasrany ty!
A co my sramy?
Ja skieruję ten, zrobię ksero i skieruję do prezesa.
Tak, i na policję już.
Będziesz spierdolony ze stanowiska i to prędko!
A co ty kurwa, srasz w majtki kurwa? Ile razy się zesrałeś? To nieprawda?
Nie?
Ty do woreczka srasz. Okien nie otwierasz i śmierdzi.
Sranie, jak ja trzeźwy jestem.
Ty wynosisz kubki do śmietnika z woreczkiem.
Nie.
Nie? A ty się nie zesrałeś?
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Raz. Raz.
Srać kurwa.
Tak.
Ile pieniędzy ja kurwa ci wbieg?
Jak chcesz srać, idź do kibla sraj.
Ty nasrany masz kurwa. No sto śmierdzisz.
A z, a z czego?
Nawaliłeś kurwa, śmierdziało.
Z nerwów.
Ta, z nerwów.
Tak, a z czego?
To nieprawda to jest, tak?
To jest nieprawda.
Jak nie?
To jest nieprawda.
Jak nieprawda?
Ja wiem, kto jest...
Od Tereski wracałeś kurwa. No stop kurwa waliłeś.
Ile łapówek wziąłeś?
Ciekawe za co?
Za narkomanię.
Ty psiankiem się kurwa chcesz otruć. To mądry jesteś.
Halo, Mariusz.
Halo?
Halo?
Słucham.
A możesz przyjechać do nas?
W porach masz zasrane ze strachu?
Co?
Zesrał się pewnie i śmierdzi mu w dupie.
Kurwy! Dziękuję.
Kurwa chuj. Twój kanał powinien być skasowany dawno już. Za takie kurwa co ty wyrabiasz.
Dziękuję tobie.
Czego ty stękasz? Jakbyś, nie wiem, klocka robił.